W dzisiejszym odcinku powiemy coś więcej na temat zakończenia budowy i przekazania obiektu do użytkowania. To część pierwsza, bo tematyka jest bardzo obszerna. Zapraszamy. Gościem naszego dzisiejszego odcinka podcastów jest ekspert prawa budowlanego, przewodniczący Komisji Prawno-Regulaminowej, kolega inżynier Tomasz Radziewski. Witamy.
Dzień dobry.
Czy w przypadku każdych robót budowlanych inwestor musi składać zawiadomienie o zakończeniu budowy lub wniosek o pozwolenie na użytkowanie? Bo to musimy wyraźnie zaznaczyć. Są dwie procedury. Albo bez żadnej procedury kończymy budowę, albo mamy zawiadomienie o zakończeniu budowy, taka procedura uproszczona, dążąca do milczącej zgody, i pozwolenie na użytkowanie wydawane w formie decyzji. Jak to wygląda?
Procedury związane z przekazaniem obiektu budowlanego do użytkowania, czy ta procedura uproszczona, zawiadomienie o zakończeniu budowy, czy też procedura związana z decyzją o pozwoleniu na użytkowanie, to są procedury, które dotyczą zakończenia budowy obiektu budowlanego, ale budowy w rozumieniu ustawowym, czyli mówimy o sytuacjach, kiedy mamy do czynienia z wykonaniem obiektu w określonym miejscu, jego rozbudową, nadbudową lub odbudową. W tych sytuacjach musimy przeprowadzić postępowanie związane z przekazaniem obiektu do użytkowania, postępowanie, które prowadzi organ nadzoru budowlanego. Natomiast w sytuacji, kiedy mamy do czynienia na przykład z remontem czy z przebudową istniejącego obiektu budowlanego, no to wtedy te procedury prowadzone przed organem nadzoru budowlanego nie są wymagane przez prawo budowlane. Należy zwrócić uwagę w tej sytuacji, że żeby już rozwiać wątpliwości dotyczące tego zagadnienia, nowelizacją ustawy Prawo budowlane, która weszła w życie 19 września 2020 roku, ujęto te procedury w nowy rozdział, który zatytułowano Zakończenie budowy. Budowy w rozumieniu ustawowym, czyli mówimy tutaj o wykonaniu obiektu w określonym miejscu, jego rozbudowie, nadbudowie lub odbudowie.
Tak, ja tu widzę bardzo dużą rolę w przypadku przebudowy zawodu zaufania publicznego i tutaj pracy naszych kolegów inżynierów budownictwa, kierowników budów, tak, bo to wtedy ich oświadczenie o zakończeniu takiej przebudowy jest, można powiedzieć, wolą, takim zakończeniem i takim dokumentem potwierdzającym bardzo istotny fakt, czyli można powiedzieć, kierownik budowy jest organem nadzoru budowlanego w tej bardzo prostej, uproszczonej procedurze, tak, bo to jego decyzja, jego oświadczenie pozwala na użytkowanie obiektu.
W przypadku przebudowy czy remontu obiektu my możemy tak zorganizować proces budowlany, że ten obiekt jest cały czas użytkowany. Tu mamy ogromną rolę kierownika budowy nadzorującego te prace, ażeby te roboty były wykonywane zgodnie z dokumentacją projektową i bezpieczne były. W momencie zakończenia takich robót, właśnie polegających na przebudowie lub remoncie, kierownik budowy dokumentację związaną z tymi robotami przekazuje właścicielowi lub zarządcy obiektu i ten właściciel lub zarządca ma obowiązek tą dokumentację dołączyć do książki obiektu budowlanego, jeżeli taka książka jest wymagana i prowadzona, i ma obowiązek przechowywać po prostu te dokumenty.
A w takim układzie pytanie do naszego eksperta, kiedy wymagane jest zawiadomienie o zakończeniu budowy, a kiedy jest wymagane pozwolenie na użytkowanie?
Tym podstawowym trybem kończenia budowy jest tryb zawiadomienia o zakończeniu budowy. To procedura, która została określona w artykule 54 Prawa budowlanego, który wskazuje, że do użytkowania obiektu budowlanego, na którego budowę jest wymagane pozwolenie na budowę lub zgłoszenie z projektem w pewnych sytuacjach. Te sytuacje dotyczą budynków mieszkalnych jednorodzinnych spełniających określone kryteria i sieci spełniających określone kryteria. Natomiast pozwolenie na użytkowanie jest wymagane w trzech sytuacjach. Mianowicie w sytuacji, kiedy obiekt jest zaliczony do odpowiedniej kategorii, my te kategorie znajdziemy w takim załączniku tabelarycznym do ustawy Prawo budowlane. Druga sytuacja to kiedy mamy do czynienia z postępowaniem naprawczym lub legalizacyjnym w określonych sytuacjach. I trzecia sytuacja, z którą często również mamy do czynienia, to kiedy inwestor chce oddać do użytkowania obiekt przed zakończeniem wszystkich robót budowlanych. W tej sytuacji również, nawet kiedy kończąc tę inwestycję w całości, moglibyśmy oddać obiekt w tej uproszczonej procedurze zawiadomienia o zakończeniu budowy, to w sytuacji, kiedy chcemy oddać obiekt do użytkowania przed zakończeniem wszystkich robót, musimy wcześniej uzyskać decyzję o pozwoleniu na użytkowanie wydaną przez powiatowego inspektora nadzoru budowlanego lub w pewnych szczególnych sytuacjach przez wojewódzkiego inspektora nadzoru budowlanego.
A na czym polegają te procedury pozwolenia na użytkowanie?
Procedura pozwolenia na użytkowanie jest związana z koniecznością przeprowadzenia przez organ nadzoru budowlanego kontroli obowiązkowej. Może jeszcze wspomnę o różnicy, tak? Bo w momencie, kiedy wchodzimy w tą procedurę zawiadomienia o zakończeniu budowy, organ wtedy bazuje na dokumentach, które składamy wraz z zawiadomieniem o zakończeniu budowy. Analizuje te dokumenty, jeżeli stwierdzi tam braki czy jakieś nieścisłości, może wezwać inwestora do uzupełnienia tych dokumentów, a jeżeli inwestor tych dokumentów nie uzupełni, no to wtedy wnosi sprzeciw w drodze decyzji. Natomiast jeżeli składamy wniosek o pozwolenie na użytkowanie, to oczywiście do tego wniosku musimy dołączyć szereg załączników, ale po analizie tego wniosku organ nadzoru budowlanego przeprowadza obowiązkową kontrolę budowy i ta procedura odbywa się według ściśle określonego schematu, określonego w prawie budowlanym, konkretnie w artykule 59a prawa budowlanego.
Ale również wydano rozporządzenie w sprawie wzoru protokołu kontroli obowiązkowej, gdzie mamy cały schemat tej kontroli, czyli organ nadzoru budowlanego po prostu po kolei, można powiedzieć, kontroluje elementy wskazane we wzorze protokołu i na podstawie ustaleń z kontroli obowiązkowej wydaje decyzję w sprawie pozwolenia na użytkowanie.
Kiedy inwestor może przystąpić do użytkowania obiektu budowlanego? Jesteśmy po przeprowadzonej kontroli, protokół jest sporządzony przez służby Powiatowego Inspektora Nadzoru Budowlanego. Co dalej?
Jeżeli jesteśmy w procedurze pozwolenia na użytkowanie w formie decyzji administracyjnej, to możemy przystąpić do użytkowania obiektu po doręczeniu, po otrzymaniu decyzji o pozwoleniu na użytkowanie. Jeżeli oczywiście zgadzamy się z tą decyzją, bo od każdej decyzji administracyjnej przysługuje odwołanie, tego musimy mieć świadomość, ale zakładamy, że ta decyzja o pozwoleniu na użytkowanie jest zgodna z naszymi oczekiwaniami, czyli w momencie, kiedy taką decyzję o pozwoleniu na użytkowanie otrzymujemy, możemy przystąpić do użytkowania obiektu. Natomiast jeszcze należy wspomnieć o tej procedurze uproszczonej zawiadomienia o zakończeniu budowy. Do tego użytkowania możemy przystąpić po zawiadomieniu organu nadzoru budowlanego o zakończeniu budowy, jeżeli organ ten w terminie 14 dni od dnia doręczenia kompletnego zawiadomienia nie zgłosi sprzeciwu w drodze decyzji. Tutaj też przepisy dopuszczają czy pozwalają organowi nadzoru budowlanego na wydanie zaświadczenia o braku podstaw do wniesienia sprzeciwu przed upływem 14 dni. No i to wydanie takiego zaświadczenia jest wiążące zarówno dla organu nadzoru budowlanego, jak i dla inwestora, czyli po otrzymaniu takiego zawiadomienia inwestor może przystąpić do użytkowania obiektu budowlanego. Miejmy też świadomość, że ta decyzja, potencjalna decyzja wnosząca sprzeciw może być nadana w placówce pocztowej w tym ostatnim, 14 dniu i należy jeszcze odczekać te kilka dni na potencjalne dotarcie decyzji wnoszącej sprzeciw w tej formie na przykład tradycyjnej, listowej.
Jest pozwolenie na użytkowanie albo skuteczne zawiadomienie o zakończeniu budowy, albo życzymy przy przebudowach dobre, kończące pozytywne oświadczenie kierownika budowy o zakończeniu wykonania robót polegających na przebudowie. No ale zdarzają się sytuacje, że plac budowy jest, budowa trwa, a nagle na tym placu budowy pojawiają się mieszkańcy i jednak nie składają tego zawiadomienia, czy nie uzyskują pozwolenia na użytkowanie i mieszkają w budynku. I ktoś jednak stwierdził ten fakt, czyli jakie będą sankcje za użytkowanie takiego obiektu budowlanego bez dopełnienia tych formalności związanych z pozwoleniem na użytkowanie, w procedurze zawiadomienia o zakończeniu budowy bądź spisania oświadczenia kierownika budowy i zakończenia przebudowy.
Wspomniał Pan o sytuacji, kiedy następuje przystąpienie do użytkowania obiektu budowlanego w trakcie wykonywania robót. Ale często mamy do czynienia z sytuacją, kiedy roboty już zakończono, a inwestor przystępuje do użytkowania obiektu budowlanego bez skutecznego zawiadomienia organu nadzoru budowlanego o zakończeniu budowy lub bez uzyskania decyzji o pozwoleniu na użytkowanie. I w takiej sytuacji w razie kontroli organu nadzoru budowlanego, organ nadzoru budowlanego poucza inwestora o tym, że obiekt nie może być użytkowany właśnie bez dopełnienia tego skutecznego zawiadomienia o zakończeniu budowy lub bez uzyskania pozwolenia na użytkowanie. To jest ważna zmiana, która została wprowadzona w przepisach prawa budowlanego 19 września 2020 roku. Wprowadzono tutaj zasadę tak zwanej żółtej kartki. Mianowicie nie ma automatycznego karania w przypadku stwierdzenia przystąpienia do użytkowania obiektu budowlanego, natomiast w tym pierwszym etapie następuje pouczenie inwestora czy właściciela obiektu o tym, że obiekt nie może być użytkowany bez dopełnienia właśnie skutecznego zawiadomienia o zakończeniu budowy lub bez uzyskania pozwolenia na użytkowanie. Organ nadzoru budowlanego potwierdza to pouczenie w protokole z kontroli obiektu budowlanego, a w przypadku nieobecności inwestora lub właściciela doręcza to pouczenie na piśmie. I po 60 dniach organ nadzoru budowlanego sprawdza, czy ten obiekt jest nadal użytkowany bez dopełnienia tych formalności, czyli bez skutecznego zawiadomienia o zakończeniu budowy lub bez uzyskania pozwolenia na użytkowanie. W przypadku stwierdzenia, że ten obiekt jest użytkowany, organ nadzoru budowlanego wymierza karę na inwestora lub właściciela i wysokość tej kary oblicza się ze wzoru 500 zł razy 10 razy współczynniki wynikające z kategorii obiektu budowlanego oraz wielkości obiektu budowlanego. Na przykład w przypadku budynku mieszkalnego jednorodzinnego taka kara wynosi 10 tysięcy złotych. Ale to nie jest koniec.
O, tych kar troszkę jest.
Mianowicie ta kara nie jest karą jednorazową.
Tak?
Po upływie 30 dni od dnia doręczenia postanowienia wymierzającego tą karę, organ nadzoru budowlanego sprawdza, czy obiekt budowlany jest nadal użytkowany z naruszeniem właśnie przepisów, czyli bez skutecznego zawiadomienia o zakończeniu budowy, czy też bez uzyskania pozwolenia na użytkowanie. I jeżeli stwierdzi, że obiekt jest nadal użytkowany, to wymierza kolejną karę. Przy czym tu przepisy wskazują, że ta kolejna kara jest obliczana z nieco innego wzoru, czyli to jest 500 zł razy 5 razy współczynniki wynikające z kategorii obiektu budowlanego oraz wielkości obiektu budowlanego, czyli na przykład w przypadku budynku mieszkalnego jednorodzinnego ta kolejna kara wynosi 5000 zł. I te kolejne kary są nakładane przez organ nadzoru budowlanego postanowieniami, przy czym te kolejne postanowienie nie może być wydane przed upływem 30 dni od dnia wydania poprzedniego postanowienia. Czyli można to podsumować w taki sposób, że te kolejne kary nie mogą być nakładane częściej niż co 30 dni. Przy czym nie jest to kara jednorazowa, ta kara może być nakładana wielokrotnie na inwestora lub właściciela obiektu w przypadku braku tego skutecznego zawiadomienia o zakończeniu budowy lub uzyskania pozwolenia na użytkowanie.
Lepiej tych kar unikać i lepiej posłuchać naszych podcastów. Tutaj będziemy radzić Państwu, jak przekazywać obiekty do użytkowania, jak zakończać swoją budowę. No i też ważne jest, żeby nie tylko te kary od nadzoru budowlanego były dla nas taką motywacją, żeby zakończyć budowę, albo nie wiem, wymuszanie zakończenia budowy w wyniku podpisanej umowy kredytowej, czy chociażby zwiększonych kosztów energii elektrycznej, bo wiemy, że plac budowy to wyższa i droższa energia elektryczna. O tym dzisiaj, w dzisiejszym odcinku mówił do Państwa ekspert Tomasz Radziewski. Dziękuję bardzo za rozmowę.
Bardzo dziękuję.
Zapraszamy do śledzenia naszych mediów społecznościowych YouTube, Facebook i LinkedIn oraz strona internetowa. Zapraszamy na nasze podcasty.